Jak kiedyś wyglądało Hearts of Iron cztery? Witam was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku, w którym, moi drodzy, cofniemy się troszeczkę w czasie. Cofnąłem Hearts of Iron cztery, moi drodzy, do wersji jeden pięć cztery. Jest to najstarsza wersja Hearts of Iron cztery. Odkopałem wersję Hearts of Iron cztery, moi drodzy, jeden przecinek zero. Stary hoj, trzeba wejść w beta, moi drodzy, i wpisać ten klucz. Jak będziesz miał ten klucz, sprawdzasz cold i możesz na jeden zero zero old cofnąć wersję, nie? Moi drodzy, Boże kochany, czuję się, jakbym znowu miał mózg. Naprawdę. Pierwszy raz, jak uruchomiłem tę grę, jeszcze miałem mózg. Zaczyna się, panowie. Jezus Maria, Hearts of... Boże, te poziomy trudności tutaj, to wszystko, nie ma opcji ustawiania w ogóle niczego, nie? Hearts of Iron cztery, zobaczmy to, rzućmy się na to. Przypominam wam jeszcze, moi drodzy, może bym zrobił powrót do starego Modern Day'a, dobrego, bym spróbował go odkopać. Co o tym sądzicie? Jak będzie tutaj dwa tysiące lajków pod tym filmem, to spróbuję wrócić do Modern Day'a i poczujemy fioletową Andorę jeszcze raz, nie? A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Bez kitu, nie ma tutaj generałów i tak dalej, marszałków, ale stary hoj, co się dzieje w ogóle? Czekaj, bo to na premierę Polska miała drzewko, Boże, Polska nie ma żadnych minusów. Stary hoj, panowie, totalnie. Drzewka Niemiec. Oho, no to widzę, Boże kochany, ja naprawdę nie wiem, jak ja byłem w stanie kiedyś nagrywać content z tej gry. Ja go, tutaj każdy kraj ma dosłownie yy, sześć celi i to jest wszystko, nie? Dosłownie sześć celi i to jest wszystko. Związek Radziecki. <laughs> Boże, gościu, oni mają z osiem celi, a Japonia jeszcze Mandżurię miała. Boże, jakie Japonia miała drzewko! Boże, kochany, widzisz to, chłopie? Jak tu jest z dziesięć celi tak realnie do zrobienia. Chiny standardzik, a U S A, U S A, pokażcie mi Stany Zjednoczone. O Jezus, ale kontencior. A Z S R R? Boże, a Anglia? A Anglia, no to też już ma X D trochę. Włochy, Włochy, o, ale Włochy, Boże, najlepsze drzewko Włoch na świecie, nie? Boże, lotnictwo, panowie, Jezus Maria, ale raczysko, nie? Jak brałeś myśliwce, to je musiałeś do tego wystawić i one dopiero wtedy leciały w tym zonie. Boże, kochany. Jeżeli cho- Boże, nie ma tego głupiego systemu suppliesów. Jest najlepszy system na świecie, nie? Najlepszy, najpiękniejszy system na świecie. Boże, kochany, kocham go, uwielbiam go. Dobra, no to panowie, yy, zaczynamy i oczywiście lecimy. Boże, kochany, i tutaj te okno produkcji, nie? Artylerię, dodamy dwie fabryki. A, bo tutaj nie można zwiększać. Ja nie mogę, rzeczywiście, tu chyba nie można było rotatować tak normalnie ręcznie, tylko musisz tak robić. O Boże, to był dopiero hoj, chłopie, to były dopiero... Ciekawi mnie, czy tu rozpiętości stare działają. Boże, jak tu się szkoliło? A tym się szkoliło, o Boże. No dobra, zmieńcie wszystko na piechotę, na kawalerię.
Nie no, panowie, stary handel. Boże kochany, brałeś U S A albo Francję, normalnie stary handel. Musiałeś sprawdzać, gdzie ci brakuje, gdzie masz zap- zapotrzebowanie i cyk, nie? I stary handelek, panowie, Jezus, jedziemy. Stara flota, panowie. O Boże, ale wajbik ty, ale wajbik flot. Boże, normalny wreszcie, normalny system tych generałów, że siła polityczna i bierzesz następnego, a nie bawisz się w jakieś awansy, command powery, bleh. Boże, stare okno produkcji, polityczne okno, jakie obskrojone w ogóle, jak to, wiesz, tutaj zobaczymy, nie? Jedność narodowa, panowie, o Boże! A, bo, bo ja widziałem kiedyś, jak mu się jedność zmieniła. siedemdziesiąt jeden na siedemdziesiąt dwa i dlatego on tę wojnę wygrał. Mam osiem lat. Ten system budowania w ogóle, Jezus Maria. Siłę polityczną masz piękne. Tu jest teoretyk, który daje yy, expa armii jeszcze. Ty, a doktryny? W jakie są doktryny? Co ty gadasz, stare doktryny? Poczekaj chwilę. Rzeczywiście, o Boże, kochany. I to normalnie można badać. Nie no, panowie. Ty, panowie, nie da się template'ów robić nowych. Można zduplikować i edytować, ale dosłownie nie da się chyba nowego template'u napisać. No nie da. Muszę czekać, zbierać dziesięć armii expa, żeby usunąć sprzęt wsparcia. Dobra, i tutaj powinienem iść w to i będę wrzucał jeszcze doktrynę, zapomniałem. No panowie, dwójeczka oczywiście. Dwójeczka prawo, prawo, no. Chłopaki. Ale kiedyś się ładnie, łatwo zbierało sprzęt i to w ogóle wszystko, nie? Tutaj w ogóle jak to dziwnie cringe'owo wygląda, nie? tysiąc pięćset artylerii brakuje. Standardowy template'ik, moi drodzy. Standardowy template'ik, nie? Zobaczymy. Uwaga, zmieniam manpower, sto pięćdziesiąt tysięcy, częściowy pobór. No i panowie, od razu manpower wskakuje w sekundę. Ale okienko wywołania wojny, stare. Patrzcie na to. Japonia wypowiada wojnę Shaanxi i yy, państwu temu, nie? Normalnie jest zrobione wszystkie cele, widać wszystko normalnie, kto co robi, nie? Zrobiłem, moi drodzy, polski militaryzm z bomby milion manpowera. No i to mi się podoba, nie? I chcę sobie dać artylerię top jeden, żeby jako pierwsza dostała fabryki i je muszę przerzucać w ten sposób z nimi wszystkimi, nie? Bo inaczej się nie da. Ale stary system werbowania, Jezus, taki wiesz. Dobra, dam tyle dywizji, zobaczę, czy się dowerbują, nie? Tutaj spróbuję podtrenować ich jeszcze do maksa, niech się trenują. Panowie, jak upadnę, to trudno. Zobaczymy, bo ja to jest w ogóle taki teścior. Ludzie, którzy się urodzili w momencie yy, paru lat, jak istniał H O I, to ludzie naprawdę nie rozumieją elitarności tej wersji. To jest tak jak z telefonami komórkowymi. Ludzie urodzeni w erze iPhone'a nigdy nie zrozumieją, jak elitarnym telefonem była Nokia trzydzieści trzy dziesięć. Naprawdę. Czekaj, mam sprzęt wsparcia, brakuje mi artylerii antyerów, mam boosty do doktryn, świetnie. Jakby to się dowaliło do fulla, panowie, tutaj w ogóle nie ma pokazane, że masz podmienić sprzęt, nie? Że masz stary w produkcji. Totalnie. To jest... Poczekajcie, utnę im fabryki, żeby tutaj się to robiło, nie? Damy tak. Prosiłbym o Wolfram. Dobra, i teraz się modlimy, żeby ta linia się szybko rozbujała. Robimy dwanaście arty dziennie, więc będziemy w stanie to szybko dopatrzyć, nie? Tak naprawdę. Takie mam wrażenie, że powinniśmy być w stanie artylerii y, tutaj dodać, nie? Dobra, czekajcie, usunę to i dodam sprzęt Jezus Maria, jak to się edytuje, nie? Dobra, i daj tak, i róbcie już tak. Stare cele, Francja delegalizuje komunizm, Ribbentrop-Mołotow, Francja mnie gwarantuje. Panowie, powiem tak, ja nie dam rady się y, wybronić za pierwszym razem, bo ja nie pamiętam tego hoja, muszę inaczej to przeorganizować, bo widzę, że jest ciężko, nie? Y, usunę tu dwie fabryki i teraz bym chciał dodać do broni jak najwięcej, ale nie za, da, nie za bardzo chyba dam radę, nie? Bo mam tysiąc sześćset pistoletów tylko, więc chyba standardowo będzie trzeba starać się przejechać tędy i modlić się, żeby mi nie spuszowali za bardzo. Panowie, czas na upadek. Gdańsk albo wojna. Dobra, Gdańsk pozostaje w polskich rękach. Oho, jest atak ze strony Niemiec. Tutaj nie ma last standa, panowie, ale jest czterysta softa. <laughs> Jezus, zobaczymy. I czekajcie, atakuję teraz tutaj, nie? Zobaczmy. To był hoj dopiero, chłopaki. Wchodzimy normalnie na Królewiec i na Mebel, dawaj. Jak dadzą radę te dwadzieścia sześć dywizji, to będzie git. Panowie, może jest czterysta defa, ale jest czterysta softa, nie? Dobra, lecimy. Patrz, to był stary hoj. Niemcy nigdy nie obstawiały Królewca i Kłajpedy, nie? Nigdy kompletnie. Że wchodzisz jak do siebie, nie? Totalnie. Zobacz. I twoje dywizje w ofensywie mają trzysta softa, po prostu. I normalnie totalne jechanie nie jest. I jednostki! Boże, kochany panowie, to jest, muszę wam powiedzieć, piękna sprawa, nie? O, wiesz? Normalnie Kluge jest niszczony w sekundę, nie? Dobra, patrz. O, Niemcy przysłali dywizję. Fantastycznie. Dobra, jest zrobione. Okej. I teraz, moi drodzy, dwadzieścia sześć dywizji bierzemy na granicę z frontem. Tutaj. Odepnę sobie dwie dywizje, nie? Żeby stanęła jedna tu, druga tu. Mm, I trzecia stanie tu, nie? Na desanty w razie czego. I patrzcie, normalnie utrzymuję Polskę od początku na tym beznadziejnym drzewku. Zobaczymy, jak tam będą z suplami, nie? Jak to będzie szło. Normalnie jest Polska trzymana. Zaraz idziemy do ofensywy. Boże, panowie, jaki hoj był banalny na początku. Zobaczcie, jaki hoj był banalny. To jest rok trzydziesty dziewiąty, wrzesień, nie? Yy, normalnie zobaczcie, że jadę z nimi normalnie jak chlebkiem posmarowanym yy, masełkiem. Totalnie. Jadę z nimi yy, łatwiutko, nie? Normalnie. Na dwa fronty będę mógł wojnę prowadzić. Mi się wydaje bez problemu. <clears throat> Patrz. Normalnie stary Niemiec, wiesz, Niemcy zajęli jedną prowincję, nie? Stary, to ja atakuję szybciej niż na obecnym hoju. Naprawdę. To jest... Ja w ogóle aliantów nie zaprosiłem do wojny. Jest tylko Francja w ogóle. Co jest? Ty, bo Francji... Aha. Anglii nie ma w wojnie w ogóle. <laughs> Witamy w Hearts of Iron cztery, panowie. Witamy, witamy, nie? Normalnie patrzę, jak ich przejeżdżam. To jest day one wojna, nie? Patrz. Kiedyś to były czasy, kiedyś pokonanie Niemiec. Patrz, ja normalnie, stary, day one jest wojna, nie? By the way. Może do aliantów mogę dołączyć? Mogę. I teraz dołączę i wezwę U K do broni, nie? Okej. No i teraz dopiero U K i wszyscy do broni zostali wzięci. I zobacz. Okej. Pozdro. Panowie, Niemcy atakują. Niemcy atakują, ale ja trzymam Wielką Polskę. czterysta broni, ja już sobie napełniam artylerię i pistolety, nie? Bez problemu. Yy, w razie czego, yy, żeby na Sowieta zrobić yy, dywizję. Tu, o Boże, czy Francja zrobi klasyczny upadek? Zaraz zobaczymy. U K ile statków, patrz, stare floty, ojej! Ale fajnie, nie? Ale to było fajne. Nie wiem, czy chcę atakować Niemcy. Zobaczę, ile mam defa z ciekawości. Bo zrobiłem mocne wojsko, nie? pięćset softa w obronie, co jest? Wiecie co, ja sobie chyba postoję, jak ja mam pięćset softa, nie? Ja chyba sobie troszeczkę poczekam i pozbieram equipment. Mm, tutaj z broni, naładuję sobie tutaj troszeczkę fabryk. O, Japonia dołącza do frakcji oś. O Jezus, panowie, klasyczek, zaraz będziemy z nią w wojnie.
Boże, piękne czasy. Piękne czasy, panowie. Ty, a co wy o tym sądzicie, żeby zrobić na starej wersji Hoja obronę Polski w trzydziestym dziewiątym? Na takim starym patchu, stary vibe, stare wszystko, nie? To mogłoby być coś. Panowie, panowie, góry, nie góry. pięćset softa masz i jedziesz przed siebie, chłopie. To jest dosłownie. Zobacz, pyk. Ja sobie wyrównam front i puszczam plan. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Tak z ciekawości. Zaraz się przekonamy, panowie, co tu się wydarzy. To były, zobaczcie, piękne, piękne po prostu, piękne rzeczy. Dobra, tutaj sobie odetniemy ich w górach, żeby odciąć specjalnie te X dywizji. I ja tutaj idę dalej, już wam wytłumaczę dlaczego. E, bo chciałbym sobie wyrównać teren, żeby był bardziej płaski, nie? E, do ataku. Świetnie. Oho, jestem dobrze przygotowany, panowie. Sowieci chyba mają ochotników. Nie. Węgry mają ochotników. Okej. Pięknie, panowie, bez suppliesów w ogóle, wiecie o co chodzi. Tutaj normalnie y, suppliesy i supply huby jakieś nie mają ża- żadnego znaczenia. To jest po prostu normalnie jechanka. Dobra, sześćdziesiąt siedem dywizji. Uwaga, puszczamy plan. Wielka Polska. Patrzcie, Wielka Polska, panowie. Z S R R jeszcze nie dało rady wejść do wojny. Po prostu przygotowałem Polskę basicowo, włączyłem tę grę i puściłem plan. Wiesz, o co chodzi? Dlatego bawi mnie to, jak po czasie na przykład zdarz-, zderzam się z opiniami typu Hearts of Iron cztery to zaawansowany symulator drugiej wojny światowej, który nie odstaje poziomem trudności od partii szach na przykład. I ja mam takie, oho, takie jest chyba życie, nie? O, Węgry. Węgry w sojuszu, panowie. Spodziewałby się ktoś ich? Bo ja nie za bardzo. No ale wyślę tutaj wojo, nie? Wyślę tu dwadzieścia dywizji, żeby podbić Węgry. Niech się coś dzieje. Dobra, weźmiemy dwadzieścia siedem nawet. Odpuścimy trochę Niemcom na froncie. O, nowe fabryczki, panowie, no i to mi się podoba. Dobra, jestem przeorganizowany na Węgry na razie, ale Węgry są dosyć słabe z tego, co widzę, więc raczej powinienem ich pokonać. Chyba że nie będę miał dużej przewagi, chociaż, o Jezus, no panowie, no, to jest bajo bajo. O, Ruscy robią cel. Ile? czterdzieści dni. Oj, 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 panowie. Oj, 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 oj. No to y, trzeba atakować dalej w Rzeszy i trzeba atakować w Węgrzech, bo za czterdzieści dni już nas nie będzie. Jak chcesz nową broń, to musisz sobie dosłownie otworzyć nową tą. Nie, że jak... I masz sto procent core chyba y, na terytoriach i sto procent, y, wiecie, fabryk, nie? Ze zdobycznych. Tu macie, dobra. I teraz robimy tak i puszczamy. I oby Węgry się udało podbić szybko, bo zaraz Z S R R wchodzi i robi mi baja bajo. Tutaj widzę, że uda mi się okrążyć dosyć dużo dywizji. Właśnie do tego celu też dążyłem tutaj, żeby szybciej te Węgry, moi drodzy, dokończyć. Uuu, dosyć dużo mi się udało dywizji okrążyć, z tego co widzę. Dobra, to je wyniszczcie, panowie, jak najszybciej. Dobra, i teraz puszczacie się na Węgry i lecicie całkowicie. Jeżeli chodzi o Niemcy, to te dwadzieścia dywizji będzie musiało wesprzeć zaraz. Oj, Z S R R, panowie, to będzie ciężki kawałek chleba, nie? O właśnie, no i to już wjechali. <laughs> Wjechało Z S R R, totalna wojna z aliantami. Dobra, cofnę się, bo Z S R R jest zbyt potężny, nie? Teraz zobaczymy. Ty, oni dadzą radę się w ogóle cofnąć? Co jest? Te dywizje mi się zbugowały X D? Dobra, nie wiem. Po prostu przejedźcie Węgry. Aha, bo oni nie mają tutaj kresek narysowanych. Standardowy hoj, nie? Standardzik, panowie. Muszę po prostu kliknąć prawym przyciskiem myszy, żeby poszli dalej. Muszę się modlić, że Z S R R mnie nie, yy, wiecie, nie wypśtyka dosłownie. Proszę, idź już, bo Ruscy zaraz mnie zniszczą. Oj, oj, oj. Dobra, co z tymi Węgrami? Naprawdę one jeszcze nie zostały te? Domknięte? Panowie! Jest, Węgry kapitulichen. Dobra, świetnie. Będę miał jak się utrzymać od Sowietów zaraz, panowie. Zaraz będziemy, yy, Damy radę. Pójdzie tak? Dobra. Ładnie. Dobra. O Jezus, Sowieci Warszawę zaraz zdobędą. Ty, bo mi się dywizje nie chciały rozejść po kratkach. X D. Ciekawe czemu. Dobra, tutaj trzeba skapitulować Niemcy, panowie, bo będzie tragedia. I to duża, nie? A tu jest pusty teren, a moje nie, dywizje nie wchodzą. Lol. No dobra. Jednak ta gra miała swoje bolączki. No dalej jest praktycznie taka sama, tylko że dodali pięćdziesiąt innych funkcji, które możesz kupić. Yy, no i panowie, pan dosyła tutaj dwadzieścia dywizji, a twoje dwadzieścia wchodzi do Włoch. Okej? Dobra. I teraz trzeba zatrzymać Związek Radziecki. Dobra. Z tego co widzę, to jednak się udało, ale straciłem Warszawę. I to niespecjalnie, nie? Po prostu straciłem Warszawę, bo Ruscy mają po dziesięć dywizji na kratce. Dobra. I teraz poczekajmy troszeczkę, niech alianci, wiesz, poddymią tutaj we Włoszech, nie? Boże, i te piękne czasy, gdy się po prostu ustawiało front z Sowietem i patrzyło się tak, włączało się i patrzysz na przykład na Związek Radziecki, a tu nawet nie wiem, którą, a bo tu są inne okna i patrzyłeś po prostu tutaj, jak rosną im straty, nie? Żeby doczekać do miliona i puścić y, plan. Ty, ja myślałem, że te Włochy to nas zatrzymają, a z tego co widzę, to oni już manpowerowo siadają i equipmentowo, więc mogę... O, U K desancik, no i panowie, G G. Tutaj A I przynajmniej umiało się zdesantować i rozejść. Piękne czasy, chłopaki, no piękne czasy, no co tu dużo mówić. Panowie, co sądzicie o tym, żeby zagrać taką kampanię Związkiem Radzieckim albo Niemcami? Wiecie, o co chodzi? Żeby zagrać pod czołgi, zobaczyć samoloty, czołgi, posprawdzać po prostu. Wiecie, o co chodzi, co jest pięć, nie? Wiecie, co jest pięć. To mogło być spoko. O, uwaga, ja w ogóle zapomniałem gospodarki wojennej wrzucić. I damy teraz pełny pobór, patrzcie na ten magiczny manpower. Pstryk. Wiesz, jak fantastycznie. O, wylądowali tutaj Holendrzy. No i to mi się podoba, no. Bułgaria dołączyła do osi. Ja zaraz się przeorganizuję, bo ja mam dużo equipmentu na plus, nie? Zaraz dorobię, panowie, jeszcze więcej wojska. Nawet nie wiem, ile mam dywizji zwerbowanych, tak w ogóle. Nie wiem, zobaczymy. <laughs> Dobra, czterdzieści dodatkowych dywizji dowerbowanych. Zobaczymy, co się tu wydarzy. Niech się rozejdą chłopaki. O Boże, to rozdzielanie tych fabryk to mordęga dosłownie. No nie ma jak ponaprawiać na razie tego, co widzę. Dobra, i teraz panowie standardowo sprawdzamy puszczenie planu, czy będzie działać. Boże, kochany. No Boże, ta gra była prostsza niż kiedykolwiek, nie? Ruscy mają pełne organizację dywizji. Wystarczy zrobić, wystarczyło kiedyś naprawdę zrobić dwudziestkę, dwie arty i puścić plan. W sensie, no, nie żeby dzisiaj było inaczej, ale yy, dosłownie jestem troszeczkę zszokowany. Zobaczymy, co się tu jeszcze wydarzy. Dobra, czy to będzie, moi drodzy, fantastyczne okrążenie piechotne? Zaraz się przekonamy. Ale widzę, że Związek Radziecki już nie chce atakować za bardzo mnie. Standardowo, widzę. Standardzi. Stary system logistyczny, panowie. Stary system logistyczny, no tak. Dlaczego sześćdziesiąt pięć dywizji bot mi ustawił w Brześciu Litewskim? Tak z ciekawości. Czekajcie, bo tu się coś... Widzę, że te linie frontu chyba niekoniecznie działają tak, jak powinny, nie? W tym starym choju. sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt sześć stoi. A to ciekawe dlaczego, nie? No dobra, rzuciłem sześćdziesiąt sześć dywizji do walki w jednej prowincji. Aha, tutaj to w ogóle wyszli z frontu. Okej. I to czemu tak? A dopiero teraz się zaczynają rozchodzić. Jak ich stąd, jak im zmieniam pozycję, nie? Co jest? Tu też jest trzydzieści, dlaczego? Okej, wycofam tę dywizję i co, zaczną się rozchodzić zaraz? Poczekaj. Ty, nie. Ta, co tu się w ogóle dzieje? No dobra. A no tak, bo trzeba Japonię przecież skapitulować. No tak, a U K ma dziewiętnaście dywizji i się nie będą ruszać. Tak kiedyś wyglądał hoj, nie? Że tutaj U K postawi sto pięćdziesiąt dywizji, będą stali w miejscu, nie? Ty, panowie, ja tego nie zauważyłem. Co jest? Linia frontu mi się yy, zniszczyła, że tak powiem. Dobra, nareszcie się rozchodzimy. Tylko nie wiem, dlaczego tu jest dwadzieścia dywizji w jednej... O, już nie jest. Dobra, okej. Aha, bo tu też się niszczy dalej linia frontu.
No dobra, to ona się nie naprawia, nie idzie dalej? Zaraz zobaczymy. Dobra. Nie, dobra, widzę, że dywizję ogarnęły. Tutaj spróbujemy się przebić, po prostu w tej jednej prowincji. Mm, jak Z S R R przestanie atakować, co nie? O, właśnie o tym mówię. To spróbuję pójść dalej. Łatwiutko, dosłownie. To może wyglądać ciężko, ale to jest banalne. Patrzcie, co tu się dzieje. Patrz, psztryk, przejdzie, przejdą dalej czy nie? Zaraz zobaczymy. X D? Dobra. Okrążyłem wszystkich na Węgrzech i oni teraz powinni dostać attrition, Ruscy. Takie stuprocentowe, nie? Na Węgrzech. <laughs> Zaraz zobaczymy, co się tu wydarzy w ogóle. Spróbujemy tutaj ich przebić. Normalnie dywizje z okrążeniem, stary, bezproblemowo się wybijają, nie? Pa. No i jest. Dobra, poczekajcie, ja tutaj wezmę te siedemdziesiąt dywizji, ustawię i zrobimy tak, że te pięćdziesiąt sześć dywizji po prostu dostanie dowódcę i one będą miały to zepchać teraz. W sensie dopuszować to i dopiero później ruszą na główny front. Proszę bardzo. Easy. Bo oni tutaj mają ogromne kary też za brak zaopatrzenia i tak dalej, nie? Bo nie mają połączenia tutaj ze stolicą, bo kiedyś można było okrążyć stolicę wroga dosłownie w kółku i wszystkie dywizje jego dostawały attrition momentalnie i y, mogłeś dosłownie puszować, jeżeli stanąłeś wokół stolicy. O i tutaj nawet te okrążenia, powiem wam szczerze, nie robią na mnie żadnego wrażenia, bo ja się ty tyle tego naoglądałem, że to jest... No i panowie, zobaczcie, sekunda, sekunda ich nie ma. Straty ruskich wynoszą, no raczej dużo, dwa i pół miliona, okej. Ale widzisz, jak tutaj dalej, jak nie ma strzałek, to oni nie zaatakują, nie? Bez względu na wszystko, totalnie. Widzisz, patrz. I teraz wezmę pięćdziesiąt dywizji tutaj, z powrotem na front i tu już Ruscy mają po dwie, po trzy dywizje, więc jak ja ruszę, to ino rośnie. I to jest, moi drodzy, standardowy podbój Związku Radzieckiego. Standard, w sensie dosłownie standard. Ruscy mają sto pięćdziesiąt osiem do czterystu dywizji, yy, ja mam sto dwadzieścia sześć, już jestem nie do zatrzymania, nie? Jak tam Japonia? A, no tak jak mówiłem, yy, że U K przyśle tutaj parę dziesiąt dywizji na kratkę i nie będą się ruszali w ogóle. I będą tylko stali w miejscu, nie? O, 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 poszli dalej. Coś się dzieje, coś się dzieje, idą dalej, idą dalej, coś się dzieje. A jak tam w Z S R R? A, dobra, a, dobra, tutaj już idziemy na Moskwę, nie? W razie czego. Więc jest chyba okej. Specjalnie sobie tutaj okrążyłem Moskwę, nie? Tak, żeby, żeby ich zatrzymać, okej. I teraz te dywizje na froncie powinny dostać jakieś giga O P attrition. Nie, nie mają jeszcze. Ej, to tak nie funkcjonuje, widzę. Okej. Nieważne. Niech lecą do przodu, koledzy. Zobaczymy, czy mi czternaście dywizji do... O, prawie. Wiecie, że ja płynę do Japonii przez cały świat, bo U K ustawiło po trzydzieści dywizji na kratkę i nie idzie dalej. To ja po prostu przyjdę i puszczę plan, nie? Dobra, jestem już w Japonii, więc mogę się przejść, nie? Mogę się już przejść na to Tokio. A jak tam w Związku Radzieckim? A, w Związku Radzieckim wszystko stanęło, bo nie mieli strzałki narysowanej, żeby iść dalej. No dobra. Jezus, jakie zielone dymisko, nie? No dobra. Zobaczymy, czy jak Japonia skapituluje, jak będzie wyglądała stara konferencja pokojowa. O Boże, nie mogę się już doczekać. No i to mi się podoba, panowie. U S A wypowiada tutaj wojnę Japonii. Nie Japonia, U S A. Wiesz, o co chodzi? Xinjiang skapitulował? Ciekawe. Ty, poczekajcie, bo tutaj trzeba by było skapować ich, nie? Prosiłbym wszystkich do ataku. Tutaj nie ma znaczenia, czy robisz desant i tak dalej. Jak masz tysiąc, yy, tysiąc softa, no to to był stary, piękny Hoi, nie? Stary, piękny Hearts of Iron. Naprawdę. To jest to. O, panowie, konferencja pokojowa stara. Boże, i komu to przeszkadzało, nie? Komu to przeszkadzało? Stara, dobra konferencja w Hearts of Iron cztery, nie? Kradnę tyle, ile dusza, moi drodzy, moja da. Ile będę w stanie ukraść z tej konferencji pokojowej, taką wielką Polskę stworzę, nie? Ty, tymi punktami. No powinienem dużo wziąć, bo ja praktycznie podbiłem całą Praktycznie całych, yy, całe Niemcy i to wszystko sam. Okej. Że oni mi nie chcą oddać terenów. X D? A no tak. A no tak. O, no i zdają mi punkty, panowie. No i powiedzcie mi szczerze, jak tu nie kochać starego, pięknego Hoja, nie? Powiedzcie mi serio, jak tu nie kochać Hoja? Jak tu nie kochać tych gier? Jak tu nie kochać Niemiec demokratycznych w środku i Włoch? Jak tu nie kochać Japonii zaanektowanej przez Wielką Polskę? Powiedzcie mi szczerze, jak? Jak tego nie kochać? O, lag? Czy to kapitulacja Z S R R? Oj, myślałem, było blisko chyba. Dawaj. Jezus, co jest? Chłopy mają siedemdziesiąt breakthrough i zero obrony, nie? W sensie, tu dosłownie w Hearts of Iron cztery wystarczyło kiedyś kliknąć prawym przyciskiem myszy na kratkę obok i, i tyle. I to jest, to wystarczało w stu procentach, nie? O, i co zrobią alianci? O Boże, kochany, klasycznie. Oni naprawdę tak kiedyś wyglądały konferencje, to już chyba za nimi nie tęsknię, nie? Eee, <laughs> piękne, moi drodzy. Piękna sprawa. Widzisz, Polska to zanektowała i mamy, panowie, sto dziewięćdziesiąt trzy fabryki. Teraz jest lag. Nie wiem, dlaczego są lagi, ale sto dziewięćdziesiąt trzy fabryki wojskowe mam. Moi drodzy, to było stare Hearts of Iron cztery. Boże, ile emocji wróciło. Państwo chińskie zaanektowało Turcję, nie? Jeżeli chcecie więcej takich odcinków nostalgicznych, koniecznie zostawcie lajka na dwa tysiące polubień pod tym filmem. Rozpoczynam miniserię, można powiedzieć. Stary powrót do nostalgii. Dzięki za oglądanie, buziaczki. Mua.